Moi drodzy, jak widać, stół stoi, a, a ja mogę powiedzieć tylko jedno. Jeśli kiedykolwiek nagrywacie jakikolwiek materiał, upewnijcie się, że wcisnęliście nagrywanie, a nie po prostu postawiliście kamerę na statywie i pracowaliście przez półtorej godziny. Bo to właśnie mi się przytrafiło. Dlatego też nie mam materiału z montowania półki, z montowania blatu, ponieważ ym, wasz prowadzący jest pierdołą i zapomniał wcisnąć przycisk. Jednakże stół stoi, jest bardzo fajny, bardzo stabilny. Jak widzicie, blat jest biały. Dlaczego biały? Dlatego, że nie było na stanie w Leroy Merlin płyt paździerzowych bez laminatu, ale okazało się, że płyty paździerzowe z białym laminatem są o jeden grosz tańsze na metrze kwadratowym, więc stwierdziłem, że nawet jeśli cena byłaby taka sama, to czemu nie? Ładnie to wygląda. Trochę źle wygląda, jak się położy matę i widać białe obramówki, ale jest to coś, z czym możemy sobie dać radę. Więc stół stoi, jest bardzo stabilny i zaraz wezmę kamerę na rękę i pokażę Wam, jak to wygląda pod spodem. Może tam być trochę ciemno, bo oczywiście mniej światła jest. Ogarnąłem też sobie całą tutaj przestrzeń, nie wycierałem kurzy jeszcze, ale to jest, powiedzmy, <laughs> nie jest to męskie zajęcie. Po prostu ogarnąłem śmieci, wszystko powrzucałem pod spód, całe wszystkie, wszystkie swoje tereny, które mi się udało znaleźć, nad którymi pracuję, które są już gotowe. Oraz y, wszystkie maty, walizki i inne duperelki też tam włożyłem. Posprzątałem też w ogóle na całym strychu, tak aby, no jak już wiecie, robi się coś, to robi się do końca. Posprzątałem wszędzie, więc zaproszę Was na małą, krótkie przejście po tym, co tutaj jest i jak to sobie to wszystko wymyśliłem, także lecimy. Zacznijmy od rzeczy, które nie są związane z czterdziestką ani w ogóle z wargamingiem. To jest mój pokój, moja przestrzeń do ćwiczeń, bo ciężko to nazwać pokojem. Więc mamy tutaj ławeczkę, mamy T R X-a i dwa okna, które dostarczają świeże powietrze. Mamy także różne hantelki i ciężarki. Dalej mamy oczywiście stół, który jest tutaj nową rzeczą. Jeśli oczywiście przeszkadza Wam to, to jest to głupi element na moim nowym aparacie, który muszę zdemontować albo jakoś inaczej zabezpieczyć. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał aż tak bardzo. Dobra, zjedźmy sobie pod stół i zobaczmy, co leży pod stołem. Pod stołem mamy tutaj teren on Morty pięć e, lub tam Morty pięć, zależy jak go zwał. E, tutaj trochę moich terenów od, od Games Workshopu. Wszystkie battlematy, które miałem i wykorzystywałem do recenzji tej porównawczej, którą tam zrobiłem jakiś czas temu.
Oczywiście reszta terenów od Morty pięć. Część moich terenów, one są czarne, więc nie wiem, czy tutaj cokolwiek zobaczymy. No i tak, tak, tak. Tutaj trochę puszek pomalowanych na biało, ponieważ taki był plan. I tam dalej też jest trochę różnego terenu. Nie wiem, czy tutaj coś widać. Pewnie nie. Pewnie nie, ale zaraz podejdziemy od drugiej strony. Na półkach trochę się zwolniło, jeszcze jest kurz, no ale tak jak mówiłem, kurz to nie jest, wycieranie kurzu to nie jest męskie zajęcie. Mm, więc to przyjdzie na to czas później. No a tutaj mamy wszystkie moje, udało mi się wystawić. W końcu jest miejsce na wszystkie moje pojazdy do orków. E, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć battle wagonów. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć ciężarówek. Looted wagon jeden i looted wagon numer dwa. Ten to jest looted wagon, który zrobiłem lata temu. Taka popierdółka. Ten już dużo fajniejszy. Rhino poszerzone, zbudowana wieżyczka. No i moje osiemnaście kilakan, które są właśnie malowane. Znaczy mówię właśnie, a nie, bra- nie dotykałem ich chyba z rok, więc właśnie będą malowane, bo muszę troszeczkę ich dokończyć. Tutaj wszystkie przybory, karty mocy, karty Tau, karty Tau, <laughs> jedne Tau, drugie Tau, orków, gdzieś są jeszcze Blood Angelsów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to oczywiście stompa, którą zrobiłem, muszę ją dokończyć, także no i trochę figurek, latacze i dalej mamy tereny, znaczy tereny figurki, mamy Deffkopty, speedbikerów, Piranie Tau, tutaj Ghost Killa, Kruty, wszystko to, co nie poszło w którymś, w którymś momencie do rozpiski. No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj trochę kurzu, drop pod, Rhino, który mi spadł i rozwalił się hatch, więc muszę to naprawić. A po drugiej stronie mamy gwardię, którą właśnie maluję. Ten koleś tutaj nie powinien być. Gwardię, którą właśnie maluję. Jestem w trakcie do wykańczania tej armii, ponieważ leży, leży latami, jakoś chciałem ich wszystkich razem połączyć. Kiedyś wam powiem, dlaczego czerwony i dlaczego taki jaskrawy. A teraz przejdźmy sobie dalej do terenów. Widzicie, tutaj mamy tereny Games Workshopowe. Tutaj mamy tu trochę moich terenów. Nadal tutaj jest pewnie trochę ciemno i nic nie widać. Może trochę podkręcę jasność. A pod spodem walizki, walizki obok walizek i jeszcze więcej walizek. No i tutaj mamy końcówkę terenów. Plakat czterdziestkowy. I dalej, dalej, dalej idziemy. Mam oczywiście moje wszystkie książki czterdziestkowe. Staram się raczej to trzymać w jednym miejscu, żeby to nie leżało po całym domu. Więc jest to gdzieś tutaj. No oczywiście różne inne książki około militarne. Statyw, z którego nagrywaliśmy właśnie. Mój ulubiony plakat Gigera. Kocham po prostu ten plakat i jakbym mógł kiedyś kupić rzeźbę, to z chęcią bym kupił, ale są, jest holendarnie droga, więc pff, na razie muszę zadowolić się plakatem. I teraz tutaj niespodzianka. Stoi sobie komputer.
A tu jest reszta. Tak sobie pomyślałem, że tak tutaj go wmontuję, mam taką szafeczkę, której nie wykorzystywałem zbytnio, więc jak będzie, będę chciał kiedyś robić, będę chciał kiedyś robić na przykład streama z, z, z grania, będzie można odpalić sobie kamerkę, zamontować ją albo na statywie, albo gdzieś tutaj i będzie ona się trzymała. A tutaj fajny bajer, który wykorzystywałem kiedyś do kręcenia filmików z figurkami. No, dawaj. Ech, teraz oczywiście nie włączę. Ty, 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 ty. Taki model. O, o, o. Moment. Zakurzony, co prawda. Muszę go odkurzyć. Bardzo fajny model z programu Orange County Choppers chyba? Jeśli dobrze pamiętam. No, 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 znowu się trzyma. No, więc taki tutaj bajerek mam. Znowu przyjdzie to czas na filmowanie figurek. To wykorzystam. No, a tutaj oczywiście moja bieżnia. Posprzątałem, położyłem miły dywanik. I przejdźmy teraz do... <coughs> do... Aha, no zapomniałem o wieży, która jest tutaj taki staroć stoi mojego brata, ale daje radę. Podłączony jest do niej komputer. Tutaj mamy całe okablowanie, którego normalnie nie widać. Całe okablowanie. Wszystko po, po, porobione elegancko. Tak przynajmniej się wydaje. A tutaj taki mój mały schowek, w którym trzymam a, rzeczy na sprzedaż, yy, różne walizki, które mam do sprzedania, figurki, które mam do sprzedania, pudełka do pakowania, więcej pudełek do pakowania. Tutaj są puszki po mlekach dziecięcych, które do czegoś się kiedyś przydadzą. Tu coś, co ukradłem ze sklepu naszego lokalnego. Znaczy, w cudzysłowie oczywiście ukradłem, dostałem. Część rzeczy na sprzedaż. Lampy, które normalnie będę wykorzystywał przy Battle Reportach. No i jeszcze jakieś tam duperelki, które zaplecze, że tak powiem, modelarskie, które mi się tam przyda w pewnym momencie. No i co? I co? I, i tutaj jest jakaś skrzynka chyba z żywicami i różnego ty- tego typu rzeczami. Więc to tyle. To jest właśnie całe moje królestwo. Po sprzątaniu. Pozwólcie, że uh, się wmontuję. O. Więc tak wygląda, tak to wszystko wygląda. Tak wygląda mój strych na chwilę obecną, na połowę roku dwa tysiące szesnastego z nowym stołem. Oczywiście postaram się przy następnej okazji, przy okazji porządków w lokalnym sklepie, pokazać już całość, jak montuję to od samego początku do końca, co jakie ma wymiary, żebyście wiedzieli, że jeżeli będziecie chcieli przygotować sobie taki stół, to będziecie mogli. Pokażę, ile elementów takiej długości, ile elementów innej długości, ile tego wszystkiego musicie mieć, tak abyście mogli też pojechać sobie, sobie na przykład do Castoramy, Leroy czy jakiegokolwiek innego sklepu, który macie w okolicy, którym jest w stanie Wam poprzycinać kawałki drzewa, abyście mogli powiedzieć sześć takich desek, osiem takich desek, cztery takie deski.
Nie wiem, sześć takich kantówek, pięć takich płyt, bum. I jedziecie do domu obładowani tak drzewem, ale jesteście w stanie sobie złożyć stół w jedno popołudnie. Więc jeżeli to wydaje się Wam świetnym pomysłem, dajcie mi znać w komentarzach, dajcie mi łapkę w górę, jeśli to jest fajny pomysł, więc będę wiedział, żeby zrobić taki odcinek. Jeżeli to chujowy pomysł i w ogóle powinienem dać sobie spokój, dajcie łapkę w dół, ale dajcie też informację, dlaczego to jest taki chujowy pomysł lub też dlaczego ten filmik Wam się nie podobał. Z mojej strony dziękuję, widzimy się następnym razem. Na razie.